No, cześć wam. Kurczę, po długim, po długim, żmudnym łażeniu. <laughs> Nie, no fajnie, tylko trochę wieje, ale akurat teraz przestało, jesteśmy w takim wąwozie. Sławek znalazł, Sławek znalazł dziesięć groszy.
No, siema.
Gdzie ty to żeś myknął?
No czekaj. No gdzieś tu leży. O, jest.
No.
To przez ciebie, Krzychu, bo ty jesteś skazany na P R L.
No. Proszę.
O, zobacz, jaki stan.
O.
To ci w prezencie dam, co?
No. <laughs> Nie, trzyma.
Chcesz? Nie chcesz? <laughs> No weź.
Nie, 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 nie chcę. <laughs> Idziemy, tu chcieliśmy wejść, a tu oczywiście obsiane, bo teraz to nie wiadomo co z tymi polami. Nie widać, nie? Satelitarnie jak się patrzy na tych mapach, to nie wiesz jak to wygląda. No ale mamy jedno fajne miejsce jeszcze, gdzie był dom, a nie ma, jakieś pole chyba czy coś, może tam coś będzie. To kawałek tutaj stąd, to może jeszcze zajdziemy z powrotem. No, siema, na razie. Teraz jest kawałek łuski od Mosina. trzydzieści dziewięć, mówisz rocznik, nie? Pewnie, tak?
No jest tutaj coś. Chociaż ja jestem taki trochę ślepy już.
No tak. No, trochę ślepi jesteśmy, ale... Nie, ja nie, ale...
Ej, ale ja!
Ale nie, no tu jest teren fajny, ale tu już, tu już widać, że byli, bo o, złom jest na wierzchu, to już, wi- to już wiadomo, że tu nie jedni już śmigali.
trzydzieści... Kurde, nie wiem, wiesz? Może ty będziesz widział. Tu mówisz, dajesz mi tą łuskę.
No tak, nie, tu...
Ja ci mogę te dziesięć groszy dać za nią.
<laughs> Nie, dzięki, nie, nie potrzebuję. <laughs> Dobra, śmigamy dalej.
No dobra.
Teraz jest sygnał, mogę wam pokazać w sumie, bo chodzę bez słuchawek. czterdzieści, trzydzieści osiem, czterdzieści i sobie myślę, o, coś może być fajnego, może być srebro. A tu tak, nasze srebro to chyba będzie, tu jak już widać, zajechałem. Szpadlem czy nie, czy pewnie tak. To jest nasze perelowskie srebro. <laughs> O, złotóweczka. Kurczę, weź tu. Który rocznik, nie wiadomo. Nie wiem, nie będę te teraz tutaj szorował. <laughs> No, nie mogę szorować, bo jeszcze patynę zetrę. <laughs> osiemdziesiąty dziewiąty czy któryś, nie wiem, <laughs> nie widzę, czy...
Co masz P R L-a?
Jo, czy sześćdziesiąty dziewiąty chyba, no. <laughs> No, Sławek tam grzebie, teraz od, od, od niedawna ma Simplexa, nie? A przedtem chodził, mówi, z tym Chińczykiem, mówi, to była porażka. Na cztery sygnały, mówi, trzy kamienie wykopane. <laughs> No ale co zrobić, no. Słychać jak, słychać jak moja Xterra chodzi. <laughs> A tutaj, zobaczcie, taka klapka od tego, od ciągnika z tłumika, tak. <laughs> Sławek znalazł się tam i rzucił do mnie. Mówi, żebym sobie tutaj może gdzieś zamontował albo coś, żeby tak <laughs> sygnał będzie, to będzie się podnosić do góry. O, takie buty. Chodzimy tutaj po, oczywiście nie zasianym, bo tutaj rolnik zrobił kawałek zasianego.
Taki sobie oddzielił pole, a to zostawił, nie wiem, na rzepach może albo na coś. No nie mam pojęcia. I tu zresztą tu jest też, tu są też ambony. No i wieje, bo tu kurczę, tam jak, o, jakbyście, jakbym to dobrze kręcił jakimś porządną kamerą albo jakimś aparatem, to byście widzieli, że tam morze widać. Kawałek. Kawałek morza. Super, naprawdę to jest... Tu już zresztą to kręciłem kiedyś. O, Xterra nawet się przewróciła. Ona mówi, że ona ma dość. Za zimno. <laughs> No, san, no, szanuj sprzęt. <laughs> Dobra. Nic nie ma, jedziemy, zwijamy się, jedziemy jeszcze w inne miejsce. No, jesteśmy w nowym miejscu. Tu ktoś ma już tak elegancko przygotowane, tu chyba będą się budować albo coś, nie wiem. Kamienie, wszystko tu rozgrzebane, widać, zobaczcie ile butelek. I nawet z kapslami o jakieś, o, to komuna.
No Krzychu, oni, oni nas tu zabiją.
Nie no, coś ty, tu ktoś sprząta, widzisz, bo tu pewnie będzie coś, coś budowane, wiesz. Ziemiankę, zobaczcie. Jaka ta piwnica, ziemianka. Jo, zobacz, czyszczone, sprzątane, wszystko normalnie. Widać, że ktoś to robi. Łopata jeszcze jest w środku. No, ktoś tu, kurde, nieźle, nie, nieźle się namęczył. Jakaś, jakaś koparka tu widać na gąsienicach jeździła. Zobacz, ile masz. To są pewnie ruiny z tego domu, co? Nie?
No.
Zobacz, jakie kamienie wielkie.
Tylko, że tam obok ktoś mieszka.
Tam dalej ktoś mieszka, to tam jest...
Patrzy przez okno na nas teraz.
No, pomachaj, hej.
Kurwa. Ja się śmiej. Ja się mówię.
Tu się zaraz wbijemy na chwilę w te stare drzewa.
Oni nas tu zabiją.
<laughs> Nie, no co ty gadasz?
Się dymi z komina i pani patrzy przez okno. Ja widzę ją stąd.
Jo, ja wiem.
Ja się stykam zawsze tak, w takich sytuacjach. Ty się, Krzychu, nie czaisz?
Nie, no bo co? Trzeba być tego, wiesz, jak ktoś do ciebie przyjdzie albo coś, że tu nie wolno, no to przepraszamy i tego nie wiedzieliśmy i idziemy, no. Wiesz jak to. Tak to wygląda. Tu się zakręcimy chwilę tam po tych, po tych polach bliżej, ale patrz jaka gruszka wielka to jest.
No.
Ja dziękuję. Przecież tam ma ze sto lat, nie ta gruszka. Co najmniej.
Nie, spoko, to to było.
Ale jak wysprzątane, kurczę, naprawdę. Szok. Nie, ja myślę, że to jest posprzątane, bo to jest na sprzedaż. Przecież tam było ten, wystawione, nie? Na sprzedaż. trzy przecinek cztery hektara. Jakby ktoś był zainteresowany, <laughs> to może uderzać, no. No, jesteśmy, jak to koło Lubocina, można powiedzieć, o. No. Dobra, na razie. Teraz znalazłem, o, tarczę znalazłem. Proszę, tarcza. Na zlot krzyżaków. Tu pod Świecinem jak walczą, jak znalazł, kurczę. <laughs> Ostro. <laughs> Jeszcze rączka jest. Działamy. No, tu nas zaraz ktoś pogoni. <laughs> Ale trochę wysprzątali, nie powiem. Widać, że ktoś się stara, bo działka wszystko na sprzedaż pewnie, to trochę zaczęli czyścić, chyba że ktoś to już kupił. Nie wiadomo. No a zimno dzisiaj normalnie masakra, nie? Kurczę, jakby miała za chwilę śnieg padać.
Tak to wygląda. W sumie może to tam wyrzucę na te butelki, na ten śmietnik. Na razie. O, ktoś jedzie akurat do nas. Jesteśmy znowu w innym miejscu. Tu takiego kawałek pola, taki nieobsiany, tam dalej obsiane. Do tych krzaczków takich, co widać. A tutaj takie ściernisko zostawione. Tu jest jeden grób, widziałem, taki z kwiatkami sztucznymi zostawiony, czyli wychodzi na to jednak, że tutaj był jakiś cmentarz, który tam widziałem na, na mapie jednej zaznaczonej właśnie. A teraz znalazłem jakiegoś poszukiwacza przede mną, <laughs> który wywalił tutaj o to, co nie potrzebował. To oczywiście jest tylko wciśnięty czubek, znaczy pocisk oczywiście. Ja mówię czubek. Czubek to ja jestem. No. O. Trzeba brać łuski. Co on tu jeszcze zostawił? O, proszę. Jeszcze piętka od jakiejś gużycz, guziczki. O, proszę. Tak to wygląda. No weź wyostrz. No dobra, nie chcę to nie chcę. To chyba z pepeszki chyba. Jakiś guzik, piętka od baterii. O. I od... To jest od... Yy, no od tego, jak to się mówi, od bezpiecznika. O. Sygnał mocny, trzydzieści osiem. I proszę, i co tu wyskoczyło? Perelek pewnie. No jo, jak, jakby mogło być coś innego. <laughs> dwadzieścia groszy. Normalnie nie, trzeba się zwijać, kurczę. Prawda. To jest szok. Sławek gdzieś tam siedzi. No ja na dzisiaj już skończyłem. Tu widać jednak, że na tej mapie był zaznaczony cmentarz. Tu jest kawałek pozostałości jeszcze po tym żeliwnym krzyżu. Pewnie. I taki nagrobek zepsuty. Nie wiem, czy te groby zostały ekshumowane stąd, czy coś. Nie wiem, jak to powiedzieć. Widać, że tutaj były jakieś prace przeprowadzone. O, jak się tak przypatrzeć tej ziemi, widać, że tu było coś kopane, nie? I te ślady w ogóle, nie wiem, ciągników czy coś, że coś tu jeździło. Czyli może, o tutaj, może to jest ekshumowane, gdzieś tutaj są te... O, ale zimno jest, normalnie szok. Proszę, ten jeden grób, który z daleka zauważyłem, wchodząc tu od tej strony właśnie, tam o bus postawiony przy drodze. I nie wiem teraz, Sławek chodził gdzieś tu na dole w tym wąwozie. O, najlepsze dzisiejsze znalezisko. Kurhaus Sopot z Sopotu. No kurczę, ciekawe, jakiś fajny sztuciec. Sztuciec był.
To co? Nóż? Cio, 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 cio.
No nie wiadomo, wiesz, albo od widelca może, albo czegoś, nie wiadomo jak to.
Z drugiej strony co?
Ale ładne.
No ale nie było tej góry. Zresztą widać dawno temu odwalone.
No to no, ułamane już dawno temu. I mówisz tam w tym wąwozie?
No, w lesie, bo ja nie lubię na polu łazić.
No, no dobra.
Ja lubię w lesie łazić.
To